Co było powodem usunięcia przez ciebie kanału?
Wiedziałem, że to pytanie padnie. Cóż, myślę, że najwyższy czas wyjawić tę wielką tajemnicę zniknięcia mego z YouTube'a i machinimy. Wszystko zaczęło się od tego, że się zakochałem. Szalenie. To była taka miłość, dla której chciałem zrobić wszystko. Chciałem sobie coś udowodnić, że będę dla niej gotowy zrobić wszystko. Był to dla mnie test. Nie tylko tego, czy byłbym zdolny do tego, ale czy też mam jaja, by w parę sekund usunąć całe moje lata twórczości. Niestety z tą dziewczyną nic nie wyszło, a ja zostałem na lodzie. Cóż, lekcja wyciągnięta. Młody byłem, głupi, nauczka jest. Trudno się mówi. Następnym razem już tak nie będzie, <laughs> obiecuję.
Niedawno wraz z Zoomerem, Zakonem i Leonsem nagraliście pierwszy poradnik dotyczący tworzenia filmów w Gothicu. Możesz nam przybliżyć koncepcję tych poradników?
Od już paru lat nie powstał żaden dobry poradnik na temat kręcenia i modowania Gothica. Ja, Zakon i Leon należeli do jury Złotych Kinozów w dwa tysiące szesnastym roku. I patrząc na poziom machinim w tym roku, zastanawialiśmy się, jak można sprawić, by każdy polepszył się. Zaczęliśmy zbierać informacje, co każdy z nas wie o tej grze. Przy okazji odkryliśmy wiele, i tutaj mam na myśli wiele nowych rzeczy, o których nawet się nie śniło nam. Dla przykładu, wiedzieliście, że można odpalić Xena z poziomu gry? Wystarczy stworzyć folder NetLevels w plikach ze światami, wstawić tam świat pod nazwą netlevel jeden, a potem wpisać komendę w konsoli L C jeden, zrobić krok do przodu i tada! W ten sposób możemy szybko przerzucać się między światami, na którym planujemy kręcić. To może być bardzo przydatne akurat. Poradniki nie będą tylko o Gothicu. Co prawda nie jesteśmy profesjonalistami, ale powiemy wszystko, co wiemy o kręceniu, montażu, reżyserii i pisaniu scenariuszów. To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla Was, w której znajdzie się wiele przydatnych rzeczy do kręcenia. Powinno to urozmaicić Wasze filmy.
Czy masz kogoś w machinimie, kogo stawiasz sobie za wzór? A może inaczej, jest twoim idolem?
Gdy myślę o osobie, którą podziwiałem, jest ją zdecydowanie Parto pięć. To on mi pokazał, że filmy z Gothica to nie tylko rzucanie k***ami i chujami na lewo i prawo. Jego komedia Klątwa Samobójstwa była wzorowana na Monty Pythonie i strasznie mi się spodobała. Do tego stopnia, że postanowiłem zrobić remake tego filmu. Parto pisał, że bardzo mu się podobała moja wersja. Od tego czasu robiłem filmy w jego stylu. Jak najmniej przekleństw, humor bardziej sytuacyjny i tak zwany randomowy. A zarazem taki dziecinny, niczym w jakiejś kreskówce.
Czy zamierzasz w przyszłości nakręcić machinimę w innej grze niż Gothic?
Mało osób o tym pamięta, ale ja nakręciłem machinimę w innej grze niż Gothic. W dwa tysiące dwunastym nakręciłem film pod tytułem Lame Spy w Gmodzie. I poza skopanym masteringiem to podobał mi się. Taka krótka historia. Taka krótka, urocza historia. Chyba około tysiąc pięćset zdjęć strzeliłem do tej produkcji. Pracy z tym trochę było. Niestety nie przewiduję powrotu do tej gry na dłużej. Może go wykorzystam do jakichś shortów czy coś. Pozostanę przy Gothicu. Zbyt dobrze go znam i lubię, bym tu go zostawił.
Kiedy piszesz scenariusze do swoich filmów, wzorujesz się na czymś konkretnym?
Moim najczęstszym źródłem inspiracji są mangi, a szczególnie pewna seria One Piece. Reklama, reklama. Kiedyś mawiałem, że najlepszy żart to taki, którego nie zacytujesz. Jest to kompletna bzdura, ale nadal z tym się lekko zgadzam. One Piece ma dużo takiego humoru, jak na przykład Bóg Usopp i jego nagroda pięćset milionów w Dressrosie. Kto oglądał i czytał, to wie. A to był typowy sytuacyjny humor i takie najbardziej lubię. Mangi mają też super kreacje postaci, takie bardzo nierealistyczne, groteskowe bym powiedział. Podobają mi się i coś podobnego próbuję przenieść do moich filmów. Czego przykładem jest Zuk z Krucjaty, który ma bzika na punkcie nowych kopaczy w kolonii.
Co wpłynęło na to, że zacząłeś tworzyć machinimę? Głównie inni machinimerzy, czy może inne silne impulsy od profesjonalnych twórców filmów, książek czy gier?
Myślę, że zaczęło się podobnie jak u wszystkich. Oglądałem filmy innych machinimerów i to mnie zachęciło do spróbowania. Zacząłem od oglądania Wiety i Falandera, ale to Parto dało mi tego kopa do zrobienia czegoś. Gdybym... Gdy tylko tego zasmakowałem, zrozumiałem, że to coś dla mnie. Coś, co daje mi radość, a to jest najważniejsze. Początkowo moje filmy były tragiczne, ale z każdym następnym było coraz lepiej. Jeszcze długa droga przede mną, ale wierzę, że idąc tą ścieżką, uśmiech na twarzy będzie mi towarzyszył.
Jak sądzisz, w jakim kierunku powinna pójść gotikowa machinima, by zaspokoić zarówno oczekiwania widzów, jak i twórców?
To bardzo dobre pytanie, powiem ci. Wiesz, myślę, że nasza machinima, o dziwo dla was, idzie aktualnie w bardzo dobrym kierunku. Jeszcze rok temu nikomu nie śniło się o dodawaniu własnych animacji do filmów, a teraz co drugi to potrafi. W dwa tysiące dziesiątym nikt nawet nie wiedział, jak, to się, jak się używa green screena. Machinima się rozwija technicznie. Co prawda nie każdemu podoba się jakość scenariuszów i to jest największa pięta achillesowa, ale to już nie mam co poradzić, w sensie To już zależy tylko i wyłącznie od twórcy, co nam zaserwuje. Po prostu musi się nauczyć, że z każdej, z każdej produkcji na następną, co ma dawać, a co nie. Ale wiecie, kilka lat temu to były filmy o wojnie z orkami, a teraz... No, zarzucę tutaj tytułem. Mam nadzieję, że twórca mnie nie zabije czy coś. Łowca Głów to jest film, który skupia się bardziej na problemach ludzkich niż taki... Ma dużo wątków ludzkich i nawet, nawet jeśli nie są jakoś idealnie zrobione, to to jest inny kierunek już. Hej, idzie to w dobrym kierunku moim zdaniem. Jeśli tylko macie okazję dać komentarz pod filmem, dajcie go. Może spowodować on wiele. Nawet jeśli to ma być ściana hejtu i twórca was zablokuje i zwyzywa, to jest szansa, że po tym tekście poprawi chociaż jedną rzecz. Moim zdaniem przede wszystkim powinna być różnorodność. Niech jeden robi komedię z Iwoną, drugi z dubbingiem, trzeci czarno-białe horrory, a czwarty kryminały. Zawsze ceniłem innych twórców za posiadanie własnego stylu, czyli na przykład własne ustawienia kolorów, kadrowanie, dźwięki, humor czy powaga. Widza może zaspokoić różnorodność, a twórcę właśnie inny styl, własny styl.
Jak zapatrujesz się na machinimy z innych gier? Masz jakieś swoje ulubione tytuły?
Podziwiam ludzi, którzy kręcą w Gmodzie. Animacja poklatkowa potrafi być bardzo upierdliwa. Sam już mało oglądam z tej gry, ale kiedyś mogłem całymi dniami przeglądać nawet najgłupsze produkcje. W tej grze ogranicza cię tylko i wyłącznie wyobraźnia. W sumie to, co ostatnio koledzy ze studia pokazali mi, mam wrażenie, że Gothic to ta sama półka, tylko wyobraźnia cię ogranicza. Moją ulubioną serią jest Gorgeous Freeman i wszystkie dzieła Antoniego. Z tego co wiem, to on studiuje robienie animacji i muszę <laughs> przyznać, wychodzi mu genialnie. Zastanawiam się też, czy nie obejrzeć czegoś ze Skyrima. Wcześniej nie oglądałem, bo bardzo nie lubiłem animacji w tej grze. Bardzo mi przypominały te z Gothica trzy, które nie nadawały się do machinim, moim zdaniem. Ale ostatni film Anubisa pokazał mi, że to gówno prawda. I film w Skyrimie może być zajebisty.
Na koniec powiedz nam, jak widzisz stan polskiej machinimy za kilka lat?
Jeśli uda nam się zrobić wszystko, co planujemy w poradnikach i jeśli ktoś poświęci te parę godzin na obejrzenie tego, to zdecydowanie podwyższyłoby to poziom filmów. Machinima umiera już od dwa tysiące dziewiątego, więc mogę być spokojny, że za trzy lata nadal coś zobaczę. Ba, nawet złote nosy będą pewnie istnieć.
Mam nadzieję, że poradniki zachęcą ludzi do spróbowania sił z tą grą. Jeśli chodzi o inne gry niż Gothic, to ciężko mi się wypowiedzieć, bo nie śledzę innej sceny niż Gothicowej. Machinima zrobiona dla Soulfire jest pierwszą machinimą z Gothica z profesjonalnym dubbingiem. To wielkie osiągnięcie. Zobaczymy, co przyniesie jutro i co nam jeszcze uda się osiągnąć w tej naszej kochanej grze od Piranii Bytes. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, którzy wytrzymali do końca. Trzymajcie się i jeszcze raz pozdrawiam, cieplutko. Milo. <laughs> To wyszło źle.
Kogo chcecie usłyszeć w kolejnym wywiadzie? Propozycje piszcie pod filmem lub też na wiadomość prywatną na YouTube. Do zobaczenia.
Bloopersy? Bloopersy. Dobra. Może być tak, że nie będę patrzył w kamerę, jeśli to nie problem, że będę, o, będę tak patrzył, więc jeśli to nie problem... A, dwie brody, kogo to obchodzi. Dobra. Montażu, reżyserii i pisaniu scenariuszów. To nie wszystko. To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdziecie... To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdziecie wszystko... Nie, nic, sorry, ja źle, źle czytam. To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdziecie o wiele przy... <laughs> Bloopersy? Bloopersy. To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdziecie...
Hello, darkness, my old friend.
Milo kontra dialog. To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdzie się o wiele... Czemu mówię o wiele? To nie wszystko. Szykujemy specjalną paczkę dla was, w której znajdziecie...
I've come to talk with you again.
W której znajdzie się wiele przydatnych rzeczy do kręcenia. Powinno to urozmaicić wasze filmy. Tak, przeczytałem to. Dobra. Teraz to przeskroluję, żeby patrzeć w górę. Moim zdaniem przede wszystkim powinna być różnorodność. Niech jeden robi filmy z komedią. Moim zdaniem przede wszystkim powinna być różnorodność. Niech jeden robi z komedią Iwony. <laughs> Lol. <laughs> Przepraszam. Moim najczęstszym źródłem inspiracji są mangi, a szczególnie seria One Piece. A wiecie co? Czekaj, ja se pójdę po mangę.
Ach, halo, halo. I tu pokażę. Dobra, to idzie w bok. Widać trochę. To idzie tutaj.